Wild Hearts podoba mi się bardziej niż Monster Hunter. Dlaczego? Może ktoś zapyta. Otóż dlatego, że jest odrobinę szybsze, odrobinę bardziej zręcznościowe i dynamiczne. Między innymi za sprawą karakuri, czyli takich elementów, które budujemy podczas walki. I nie tylko podczas walki, ale o tym za moment, bo najpierw też warto powiedzieć, że nie kupujcie tej gry na PC. Jeżeli chcecie ją przetestować na PC, optymalizacja jest tak skopana, że jedyne co mogę polecić to wersję, wiecie, próbną z EA Play. EA Play kosztuje bodajże 15 zł, żeby mieć dostęp do próbnej wersji tej gry i możecie tam grać przez 10 godzin nawet, więc zobaczycie, jak wam działa i czy wam się spodoba. Natomiast na konsolach polecam, bo to jest po prostu świetna gra, jeżeli lubicie Monster Huntery. Bo to jest Monster Hunter, to w praktyce mogłoby być jakaś kolejna odsłona Monster Huntera tak naprawdę. Ponieważ gameplay loop obraca się tu wokół polowania na potwory i ulepszania broni częściami zdobywanymi z tych potworów. I tyle. Oczywiście jest tu też fabuła, która nas prowadzi przez całą grę i prowadzi do kolejnych lokacji, prawda? Ale ta fabuła, przyznam szczerze, jest totalnie nijaka, jest bardzo mało, w ogóle nie jest oryginalna, szczerze mówiąc. Zacząłem ją po godzinie przeklikiwać wszystkie dialogi, byle tylko szybciej, byle tylko docierać do kolejnych potworów i kolejnych polowań, bo historia absolutnie mnie tu nie obchodzi. No ale z drugiej strony w żadnym Monster Hunterze nigdy fabuła mnie nie obchodziła, chociaż nawet te postacie niektóre poboczne w Rise, czy nawet w World miały jakiś trochę fajny charakter, a tutaj absolutnie tego nie ma. Więc w każdym razie, no na szczęście to nie jest ważne w grach tego typu dla mnie i chyba dla nikogo. A sam gameplay jest naprawdę, naprawdę świetny. Walka tymi broniami, które są, jest przyjemna, jest dynamiczna, tak jak powiedziałem, nawet tym młotem takim wielkim, którym możemy ogłuszać potwory, nawet tym gra się całkiem przyjemnie, chociaż ja gram dwoma rodzajami broni przede wszystkim. Najpierw grałem długo łukiem, a później kosturem. Łuk jest bardzo fajny, ma taki system dwóch rodzajów strzał. Pierwszy rodzaj strzał to takie, które przyczepiają się do wroga, zadają małe obrażenia, ale potem jeżeli w te strzały już tkwiące w przeciwniku trafimy drugim rodzajem strzał, no to następuje taki bardzo efektowny wybuch i zadajemy duże obrażenia wtedy. I są oczywiście różne specjalne ciosy, jak gracie, nie wiem, kataną, to możecie różne kombinacje ciosów wykonywać. Mam wrażenie, że tych kombosów broni jest troszkę mniej niż w Monster Hunterze i ten system nie jest aż tak rozbudowany, ale mi wystarczy. Mi wystarczy. Ja nigdy nie byłem super pro w Monster Hunterze, to też warto zaznaczyć, i nigdy nie byłem endgame'owcem, nigdy nie grindowałem w endgame'ie w Monster Hunterach, więc też warto wziąć to pod uwagę, jeżeli wy jesteście fanami wielkimi Monster Huntera. Bo w Wild Hearts też nie mam zamiaru siedzieć w endgame'ie i grindować nie wiadomo ile. Natomiast, tak jak powiedziałem, są jeszcze inne bronie. Mamy działko ręczne z taką energetyczną amunicją, Mamy parasolkę, która nazywa się Wagasa i jest bardzo taka też dynamiczna, możemy ją parować, ciosy nawet przeciwników. No i tak jak powiedziałem, gram jeszcze kosturem. Kostur jest świetny, bo może się transformować w dwa sztylety albo w takie poczwórne ostrze w stylu takiego krzyża, więc bardzo mi się ta broń podoba. Może dlatego, że lubiłem zawsze Insect Glaive w Monster Hunterach, tylko tu oczywiście nie ma insektów w kosturze, ale sam kostur jest bardzo, bardzo fajny. No i walczymy z tymi potworami kolejnymi, to są wielkie stwory, prawda? Mają różne czułe punkty, czułe na obrażenia. Niektórzy są wrażliwi bardziej na różne typy obrażeń, to też trzeba brać pod uwagę, prawda? Taka walka trwa zazwyczaj no co najmniej kilkanaście, czy no koło 10, czy kilkanaście nawet minut. No bo podczas walki zdarza się, że potwór nam ucieka po prostu, tak jak w Monster Hunterach, dosłownie tak samo. I musimy za nim biec, albo możemy po prostu skorzystać z szybkiej podróży, ponieważ bardzo fajny jest ten system budowania, jak już zacząłem chyba mówić, a jeżeli nie, to teraz mówię, że Wild Hearts oferuje właśnie system budowania struktur poza walką i w trakcie walki. Poza walką na przykład możemy budować namioty i te namioty służą za punkty szybkiej podróży. No świetna rzecz, bo możemy je stawiać gdzie chcemy. Oczywiście mamy pewne ograniczenia, ile możemy budować, ale no zawsze tych kilka punktów na całej mapce w danym obszarze możemy sobie postawić. To jest naprawdę świetne rozwiązanie. Możemy sobie budować wyrzutnie lin. Jeżeli weszliście na jakieś wzgórze, możecie wystrzelić linę nad przepaścią gdzieś na plażę i potem dzięki tej linie już na stałe możecie się przemieszczać w obie strony, w górę i w dół. I te liny będą stały zawsze na tej waszej mapce i jak dołączą do was inni gracze, to też będą mogli z tych waszych urządzeń korzystać. Jest nawet katapulta na przykład, którą możemy się wystrzelić. Budujemy też wieże, które naprowadzają na bossów i to są karakuri, nie pamiętam jak się nazywają w grze, w każdym razie to są te, które budujemy poza walką, a w trakcie walki, o wiem, jeszcze możemy kuźnię sobie wbudować, czyli nie musicie wracać do miasta, żeby budować bronię, co jest bardzo fajne. Ale w trakcie walki możemy budować inne elementy, drobniejsze, przynajmniej podstawowe są drobniejsze, bo możecie budować skrzynki drewniane i sama jedna skrzynka nic wam nie da, ale jak zbudujecie trzy na sobie, to powstaje wieżyczka, z której możecie wyskoczyć i zaatakować wroga. Jak zbudujecie 9 skrzyneczek obok siebie, to powstaje mur, który może zablokować atak wroga albo go ogłuszyć nawet. A potem jak już wróg leży ogłuszony, to macie też taki przedmiot jak wyskocznia, taka malutka trampolinka. Ale jak zbudujecie 3 trampolinki jedną na drugiej, to powstanie wielki młot, który automatycznie uderza obszar przed sobą. Więc jeżeli dobrze to wymierzycie, na przykład jak wróg zaczyna być ogłuszony i leży, to przez chwilę nie wstanie, więc wtedy budujemy szybko ten młot i no nie chcę używać przekleństw, cyk, prawda, w głowę. Więc to budowanie odbywa się bardzo szybko, jest bardzo intuicyjne i wygodne. Możemy też budować fontannę leczącą, możemy budować taki fajerwerk, wybuch fajerwerków możemy stworzyć z pochodni na przykład, które sprawiają, że wrogowie są chwilowo oślepieni, albo jeżeli to jest wróg latający, to spada na chwilę na ziemię. Możemy nawet zbudować bombę z tych karakuri pomniejszych, która sprawia, no, że co robi bomba? No wybucha i zadaje sporo obrażenia, więc te konstrukcje sprawiają, że gra się inaczej niż w Monster Huntera i że jest taki powiew świeżości w tej grze. Bo ja muszę przyznać, że ja bardzo lubię ten gameplay loop Monster Hunterowy, czy też Wild Heartsowy, ale już nie przeszedłem Monster Hunter Rise, dlatego że no tak naprawdę Jakieś pół roku przed premierą Rise przeszedłem Iceborne i po prostu nie miałem ochoty na więcej tego samego. Mimo że Rise mi się całkiem podobało, szczególnie te nici, poruszanie się na wierzchowcach i tak dalej.
Wield this ancient tech, unleash the power of the Karakuri, and shape them into new forms.
Natomiast w Wild Hearts ten system budowania karakuri podczas walki sprawia, że no po prostu jakoś, nie wiem, no nie czuję, że ten gameplay jest jakoś męczący, mimo że naprawdę wiele godzin spędziłem w życiu grając w ten sam typ rozgrywki. Ale Wild Hearts jest po prostu wygodniejsze, jest jakby mniej przeszkód czuję na swojej drodze grając w Wild Hearts niż grając w Monster Huntery.
I imagine in time how you use these Karakuri will change the very way you think about the hunt.
I to multiplayer też na przykład jest dobrym przykładem, bo jest bardzo wygodny i możemy się połączyć przed misją, wyruszając na misję, możemy się połączyć w trakcie misji, biegając po lokacji, są takie portale, przy których możemy przyzwać pomoc innych graczy.
Like the Karakuri itself, you must be adaptable. And like the kemono, you must be ferocious.
No i ta eksploracja, prawda, to naprawdę ma znaczenie, że możemy sobie te punkty fast travela budować gdzie chcemy, czy te liny, czy że możemy się wspinać też, tak jak wiecie w Zeldzie Breath of the Wild, możemy się wspinać na mury, na ściany.
Plan your hunt. Set your traps. And bring down these giant beasts.
No ale oczywiście najważniejsze jest to, że sama walka, jak już pewnie usłyszeliście tutaj w moim tonie wypowiedzi, sama walka jest po prostu bardzo fajna, bardzo satysfakcjonująca. Wszystkie potwory, z którymi walczymy, są i fajne wizualnie, i są sporym wyzwaniem.
Karakuri can be used for more than battle. They are your tools to travel with great speed,
Tutaj nie pamiętam, który to był boss, ale jeszcze na pierwszej czy na drugiej chyba wyspie, w drugiej lokacji, po jakichś 6 godzinach gry może trafiamy na takiego kamiennego bossa z lawą na grzbiecie i on był strasznie trudny dla mnie.
gather resources, build your skills. They can even guide you, as they once guided our ancestors.
Więc to nie jest tak, że ten fakt, wiecie, że ta gra jest troszkę szybsza, troszkę bardziej dynamiczna, sprawia, że jest łatwiejsza, bo nie jest moim zdaniem łatwiejsza niż Monster Hunter. Jest troszkę inna, ale na tyle inna, że naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba.
But Karakuri alone may not be enough to bring down every beast.
Tylko cholera, gdyby nie ta optymalizacja na PC, nie? Wtedy bym polecał w ciemno każdemu, a tak, jeżeli na PC, to pamiętajcie, no nie kupujcie tego, po prostu czekajcie na opinię innych graczy, ale jako gra, jeżeli ignoruję teraz optymalizację, to naprawdę fantastyczny tytuł, świetnie mi się w to gra. Teraz jestem w trzeciej lokacji z czterech takich głównych w kampanii fabularnej, potem jeszcze będzie piąta chyba lokacja endgame'owa i nie mogę się doczekać, jakby bardzo chętnie będę grać do końca i ulepszać swój kostur, a ulepszanie broni działa też tak jak w Monster Hunterach, że mamy takie, wiecie, drzewko jakby technologiczne i wychodzimy od podstawowego rodzaju broni i możemy sobie to w dowolnym kierunku rozbudowywać. Także jeżeli nie lubiliście nigdy Monster Huntera, to nawet nie musicie próbować Wild Hearts, bo wam się nie spodoba, bo to jest to samo praktycznie, ale nieco inne i właśnie to nieco inne sprawia, że gra mi się tak bardzo spodobała. Tak bardzo, że nawet grając w 1080p na najniższych ustawieniach, żeby mieć chociaż troszeczkę zbliżonym być do 60 klatek na sekundę, to nawet przy takich ustawieniach graficznych gra mi się świetnie i gra mi się podoba, więc to też o czymś świadczy. Także dajcie znać, czy już sami spróbowaliście na konsolach, tak jak powiedziałem, działa pewnie lepiej, może ktoś z was grał na konsoli w Wild Hearts, także dzielcie się wrażeniami, czy też w ogóle typ gier w stylu Monster Huntera was nie obchodzi. Komentujcie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.